Cześć, z tej strony Monika, zapraszam na drugi trening naszego wyzwania. Zrobimy sobie dzisiaj tabatę, czyli bardzo mocny interwał, bardzo mocno odchudzający trening, ale krótki. Krótka rozgrzewka. Ręce do tyłu, krok dostawny. Mamy minutę do treningu. Postanowiłam w tym wyzwaniu dorzucić więcej takich krótkich treningów, bardziej właśnie pobudzających, żeby utrzymać tę kondycję. Lepiej zrobić trening krótszy niż w ogóle. Druga strona, ręce do przodu, ciągle zostajesz w kroku dostawnym. I dawaj wymachy. Noga i druga noga. I wydech. I wydech. Hop. I hop. Zaczniemy sobie ćwiczeniem przyciąganie kolana i kopniak, czyli kolano i noga prosto, kolano i noga prosto. 15 sekund do startu. Do treningu potrzebna jest mata już od razu, bo w pierwszej serii będziemy używać. I tylko tyle. 5 sekund. Ok, wstajemy. Przyciąganie kolana, wykop. Startujemy, jedna tabata to 4 minuty. Najważniejsze to jak najszybciej. Hop i hop, hop i hop, hop i hop. Kolano i noga. I mocno, i mocno. Hop. 2, 1, luz. Pajace. Pajace, drugie ćwiczenie. 3, 2, 1. Dawaj tempo. Pracuj bardzo szybko. Możesz jeszcze szybciej. Luz. Wstajemy z klęku. I jak jesteś w górze, to odklej pięty. Uwaga. Go. Hop. Hop. I góra pięty wysoko. I przysiady. Zwykłe przysiady. Ale szeroko nogi, stopy szerzej niż biodra.
Dawaj, dawaj. 5 sekund. Luz. 2 minuty do końca tej serii. Wszystko powtarzamy. Kolano, kopniak. Start. Kolano do brzucha i prowadź mocny cios. Wysoko. Na wysokość twarzy. Ma lądować pięta. Dobrze. Gotowi? Pajace. Klęk na kolana. I jeszcze jedno ćwiczenie potem. Do góry wydech. I kończymy tę tabatę przysiadami. Pupa do tyłu. Wypinaj pośladki do tyłu. Dodaj pracę rąk. Jak jesteś w przysiadzie, to unieś. Pięknie. Odpoczynek.
15 sekund do startu, zaczynamy na dole. Generalnie ta seria będzie właśnie na dole, cała. Pompka w desce, czyli z prostych rąk na łokcie. 3 i 2 i 1, czas. Start. I bardzo szybka praca, szybko odbijasz się od ziemi. Wydech, jak podnosisz się z podłogi. 2, 1. Brawo. Odłóż kolana. Zostajemy w tej pozycji. Bieg w podporze. Uwaga. I start. Bardzo szybko pracuj. Kolana. Szybko, szybko, prostuj, szybko, prostuj. Dawaj, hop, hop. Napinamy brzuch. 3 i 2 i 1. Dobrze. Teraz trochę bardziej intensywne ćwiczenie. Krokodylki, czyli wyrzucamy nogi i wracamy. I start. Wyrzuć i do góry. Ale z przysiadu. Z przysiadu. Pupa nisko i do góry. Ostatnie. Brawo. Na plecy. I jednocześnie ręce i nogi do góry. Wysoko. Ręce dodaj i teraz nogi opuszczaj. Nad ziemią, minimalnie nad ziemią. Ale lędźwia cały czas przyklejone. Dotąd opuszczaj i aż poczujesz, że się już odklejają lędźwia, to wtedy zatrzymaj. Dobrze. Ach. Pompka w desce. 2 minuty. I start. Dawaj. Podnoś się szybko. Szybka praca. Mamy zadanie do wykonania na czas. Robimy jak najwięcej powtórzeń. Jak najwięcej. To jest nasz cel, nasze zadanie. Im więcej powtórzeń, tym lepiej. Nagrodą są spalone kalorie. Dawaj, biegnij!
Krokodylki. Nie no, druga seria, a ja już mokra. Krokodylki, dawaj! Jeszcze 3, 2, ostatni. I podnosimy ręce i nogi i trzymamy. Klatka w górze, łopatki są w górze. Tylko środek pleców na podłodze. Dawaj, dawaj. Trzymamy. 2, 1. O! Przerwa. Trzecia tabata przed nami. Będziemy teraz skakać z uniesionym kolanem na jednej nodze. Skaczemy. Jedna strona, kolano do góry i noga do tyłu. Uwaga, 2, 1, go. Wyskoki. Ręce dodaj. Praca rąk. I wydech do góry. Z wydechem wznosisz się wysoko. Malutki wyskok. Druga. Malutki. Nie musi być wysoko. I start. I wydech. I wydech. Dobrze. Jeszcze ostatnie sekundy. 5, 4, 3 i 2 i 1. Szybkie nóżki, czyli wstajemy szeroko i szybko będziemy tupać, jakby podłoga była gorąca.
I bardzo szybka praca. Podłoga gorąca. Tupiesz mocno, szybko. Bardzo szybko. 2, 1. Luz. Deska i przeskoki, czyli takie szybkie wykroki. I start. Szybko stopa, obok dłoni. 4, 3, 2, 1. 2, 1, go. 4, 3, 2, 1. Druga. Start. I wydech. I szybciej. I dawaj, dawaj. Ścigamy się szybciej. Wyżej. Szybkie nóżki. Działamy. I jeszcze 8 sekund. Dawaj, ciśniemy do końca. Im szybciej, tym lepiej. 2, 1. I ostatnie ćwiczenie. Przeskoki w desce. I odpoczywamy. 2, 1 i start. I szybko. I szybko. Hop, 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 hop. 3, 2, 1, 0.
I ostatnia część, przysiad, wyskok i krok dostawny do boku. 3, 2, 1 i działamy. Hop i do boku. Hop i kroczek do boku. Z wydechem do góry. Wąski przysiad. 1. Pięknie, 3 pajace i zakrok. 3, 2, 1. Raz, 2, 3. Zakrok. 3, 2, 1. Zakrok. Hop, hop, hop. I kolano w dół. Hop, hop, hop. I drugie. Dobrze. Pompka w desce i dodamy sobie jeden pajac, czyli raz. Szeroko, wąsko nogi. I start. Napinaj brzuch. Proste plecy. Do góry. I ostatnie ćwiczenie. Skip A. Kolana wysoko. Start. I dawaj, dawaj, wysoko nogi. Wysoko. Ostatnie sekundy, 2 minuty do końca ćwiczeń. Ćwiczymy na 110%. Uff. Krótki, a mocny. I wydech wysoko, wysoko. 2, 1, 0. Ach, 3 pajace za krok.
I dawaj, ciśniemy do końca. Minuta. Minuta. Już. Jak najszybciej. Teraz jak najszybciej. Już nie zwalniasz, już się nie obijasz. Nie ma wymówek. Teraz już do końca. Pompka w desce. Teraz już do końca na maksa. Na maksa. Lecimy i szeroko, wąsko nogi dodaj. Dobrze, dobrze, ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy. Dawaj, dawaj. 2, 1, 0. Podnieś się. I ostatnie ćwiczenie. Dawaj, lecimy. Ogień, ogień, ogień. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze szybciej. Wysoko kolana, wysoko, wysoko. Plecy proste. 3, 2, 1. Złap oddech. Głęboko wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy ustami. Wdech. Wydech. I jeszcze jeden wdech. Wydech. Skłonik na bok. Skłonik na drugi bok. Skłonik przy szerokim rozstawieniu nóg do nogi jednej i do drugiej i do środka. Powoli się wyprostuj. Pięta do pośladka. Druga pięta do pośladka. No niestety tak to jest z interwałami, że po treningu kalorie będą się dalej spalały, organizm będzie ciągle pobudzony i po prostu <laughs> jeszcze ciało będzie pracowało. Dobrze, i kolano do siebie. I druga strona to samo. Unieś rękę, kciuk do góry i na wysokości łokcia dociśnij do siebie.
I na drugą stronę to samo. Świetnie. I to koniec treningu. Dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Daj znać w komentarzu, jakie wrażenia. Kolejny trening będzie pojutrze. Do zobaczenia.